Zdrada nie zawsze zdarza się nagle. Częściej zaczyna się od drobiazgów, ukrytych wiadomości, nieoczekiwanych wymówek, krótkich spotkań, o których wolą nie mówić. Jedno z nich kłamie, ukrywa się, cieszy się iluzją wolności. Drugie zaczyna podejrzewać, szuka potwierdzenia, a z każdym dniem poczucie kontroli zamienia się w obsesję. Ta historia opowiada o tym, jak niewierność doprowadziła do najstraszniejszych konsekwencji, kiedy zazdrość przeradza się w chęć niszczenia, a miłość w manipulację. Nie sposób przewidzieć zakończenia. Zaczęło się od zwykłego romansu, ale skończyło się w sposób, którego nikt nie mógł przewidzieć. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mały domek na przedmieściach stał się sceną jednego z najbardziej brutalnych i nieprzewidywalnych dramatów. Przybyli na miejsce policjanci nie mieli pojęcia, że sprawa okaże się nie tylko serią morderstw, ale starannie zaplanowaną grą, w której wszyscy jej uczestnicy stali się marionetkami. Nathaniel Rui junior urodził się około tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w ubogiej dzielnicy Chicago. Jego dokładna data urodzenia pozostaje nieznana, co tylko podkreśla chaos panujący w jego rodzinie. Dorastał w środowisku, w którym przemoc i przestępczość były częścią codziennego życia. Od najmłodszych lat Nathaniel wykazywał cechy agresywnego i niekontrolowanego charakteru. W szkole często wdawał się w bójki, ścierał się z nauczycielami i nie wykazywał zainteresowania nauką. Problemy z prawem zaczęły się już w okresie nastoletnim, kiedy został zatrzymany za udział w napadzie. Jednak ze względu na swój wiek nie został poważnie ukarany. Wkrótce zdał sobie sprawę, że w świecie przestępczym można znaleźć nie tylko dreszczyk emocji, ale i pieniądze. Z biegiem lat jego przestępstwa stawały się coraz poważniejsze. W dwa tysiące szesnastym roku został aresztowany za napaść, a rok później ponownie trafił za kratki za jazdę pod wpływem alkoholu. Jednak jego największą pasją była broń. Kolekcjonował broń palną i był z tego dumny. Jego konta w mediach społecznościowych były wypełnione zdjęciami pistoletów, karabinów i amunicji. Przyciągnęło to uwagę policji i w pewnym momencie sąd zakazał mu posiadania broni. Ale Nathaniel nie zamierzał się zatrzymać. Pomimo zakazu nadal kupował broń nielegalnie. Mimo problemów z prawem postanowił zająć się biznesem i otworzył prywatną agencję ochrony. Jego działalność była jednak całkowicie nielegalna. Nie miał licencji i nie wolno mu było nosić broni. Mimo to aktywnie reklamował swoje usługi na portalach społecznościowych, publikując zdjęcia, na których nosił kamizelki kuloodporne i broń. Linda Paloma urodziła się trzeciego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku.
Kiedy poznała Nathaniela, była już dorosłą kobietą, matką pięciorga dzieci i babcią. W przeciwieństwie do niego dorastała w stosunkowo stabilnej rodzinie, ale jej życie osobiste było skomplikowane. Wcześnie wyszła za mąż, ale jej małżeństwo nie przetrwało. Pozostawiona sama z dziećmi, była przyzwyczajona do radzenia sobie na własną rękę, pracując na kilku etatach, aby utrzymać rodzinę i pomagać wnukom. Mimo swojego wieku marzyła o osobistym szczęściu. Linda była kobietą o silnym charakterze. Jej dzieci ją szanowały, ale wiele z nich uważało, że jest zbyt surowa. Lubiła kontrolować wszystko wokół siebie. Zależało jej, aby wszystko przebiegało zgodnie z jej zasadami. Nie tolerowała zdrady i wymagała lojalności od bliskich. Kiedy w jej życiu pojawił się Nathaniel, nikt nie mógł zrozumieć, co ich łączy. Był o dwadzieścia lat młodszy, miał mroczną przeszłość i agresywny temperament. Mimo to ich związek rozwijał się błyskawicznie. Według jednej z wersji poznali się przez wspólnych znajomych. Początkowo Linda nie traktowała go poważnie, ale jego pewność siebie, asertywność i niebezpieczna charyzma przyciągnęły ją. Dla Nathaniela Linda była kobietą, przy której mógł czuć się bezpiecznie. Opiekowała się nim, dawała mu dach nad głową i wsparcie. Dla Lindy były to jednak nowe emocje i doświadczenia. Czuła kontrolę, czuła, że ma władzę nad tym młodym mężczyzną. Ich związek był dziwny. Byli zbyt różni, ale może właśnie to ich przyciągało do siebie. Zaczęli mieszkać pod jednym dachem, a wkrótce dołączyły do nich dzieci i wnuki Lindy. Dom stał się zatłoczony i pełen napięcia. Sąsiedzi i znajomi zauważyli, że relacje między nimi nie są harmonijne. Nathaniel miał wybuchowy temperament, a Linda lubiła kontrolować wszystko. Ich romans był jak wulkan, który mógł wybuchnąć w każdej chwili, ale nikt nie mógł przewidzieć, do czego to doprowadzi. Nathaniel nie zamierzał rezygnować z broni mimo nakazów sądowych. Nadal kupował pistolety i karabiny nielegalnie, handlował z podejrzanymi znajomymi i znajdował luki w prawie. Lubił popisywać się swoją potęgą i był dumny ze swojego arsenału. Potrafił godzinami dyskutować o kalibrach, mechanizmach i modyfikacjach, a czasem po prostu podziwiać swoją kolekcję. Jeśli wcześniej było to tylko jego hobby, teraz broń stała się częścią jego codziennego życia. Nosił ją nawet w domu. Potrafił rozkładać i składać bez powodu przy kuchennym stole. Zostawiał broń w widocznych miejscach. To zaczęło niepokoić jego otoczenie.
Na początku Linda nie zwracała na to uwagi. Nie obchodziło jej, co robi Nathaniel, dopóki przynosił pieniądze do domu. Przymykała oko na to, że jego działalność była nielegalna. Z czasem jednak zaczęła zauważać, że nie chodzi tylko o pieniądze. Jego zachowanie stawało się coraz bardziej agresywne. Wybuchał z byle powodu, ktoś rzucił mu złe spojrzenie, ktoś odezwał się w nieodpowiednim momencie. Szybko tracił panowanie nad sobą, a potem równie szybko się uspokajał, jakby nic się nie stało. Pierwszą osobą, która otwarcie wyraziła zaniepokojenie, była Christina, jedna z córek Lindy. Od początku nie ufała Nathanielowi. Podczas jednej kłótni zacisnął pięść tak mocno, że jego kostki stały się białe. Christina zdała sobie sprawę, że jeśli nikt go nie powstrzyma, pewnego dnia może przekroczyć granicę. A jednak jakimś cudem do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego Nathaniel i Linda byli razem od sześciu lat. Pomimo pozorów stabilności ich związek już dawno przestał być solidny. Nathaniel nigdy nie był wierny jednej kobiecie, ale teraz jego zdrady stały się systematyczne. Nawiązywał znajomości na portalach społecznościowych, spotykał się z różnymi kobietami, a następnie łatwo przechodził do kolejnych. Tajna korespondencja stała się jego codziennym nawykiem. Używał komunikatorów, ukrywał kontakty i starannie usuwał wiadomości. Często wychodził z domu późno w nocy, tłumacząc to pracą, spotkaniami z klientami lub sprawami osobistymi. Czasami Linda budziła się w środku nocy i zastawała go nieobecnego. Wracał nad ranem, nie podając żadnych wyjaśnień. Nathaniel nie bał się, że zostanie przyłapany. Wierzył, że Linda albo się nie dowie, albo nie odważy się nic z tym zrobić. Żył w przekonaniu, że kontroluje sytuację. Nie docenił jednak jej zdolności obserwacyjnych. Na początku Linda nie zauważała zmian w jego zachowaniu, ale z czasem dostrzegła, że częściej przebywał poza domem, więcej pisał wiadomości i zwracał większą uwagę na swój wygląd. Nie od razu wyciągnęła wnioski, ale jej podejrzenia rosły. Jej cierpliwość skończyła się, gdy przypadkowo zobaczyła wyskakującą wiadomość na jego telefonie. Tekst z aluzjami do niedawnego spotkania rozwiał wszelkie wątpliwości. Linda nie zrobiła od razu sceny. Zdawała sobie sprawę, że jeśli Nathaniel ją zdradzał, oznaczało to, że był pewien swojej bezkarności. Zamiast wszczynać kłótnię, postanowiła zebrać więcej dowodów. Zaczęła go obserwować, sprawdzać jego korespondencję, analizować nawyki. Teraz wiedziała, kiedy kłamie, kiedy działa w pośpiechu, kiedy wychodzi na kolejne spotkanie.
Linda nie była kobietą, która wybaczała zdradę. Jej temperament nie pozwalał jej po prostu zaakceptować sytuacji, ani zerwać związku bez konsekwencji. Nie zamierzała robić scen, ale też nie chciała pozwolić, by Natanielowi uszło to na sucho. Z każdym nowym dowodem jej gniew rósł. Linda rozważała dwie opcje: odejść i zostawić go w przeszłości, albo sprawić, by żałował każdej rzeczy, którą zrobił. Im dłużej o tym myślała, tym bardziej oczywiste stawało się, że nie chciała być tylko porzuconą kobietą. Nie zamierzała działać impulsywnie. Zdawała sobie sprawę, że bezpośrednia konfrontacja mogłaby doprowadzić do konfliktu, który wymknąłby się spod kontroli. Dlatego wybrała inną drogę. Zamiast otwartej rozmowy zaczęła planować bardziej subtelną zemstę. Potrzebowała czegoś, co uczyniłoby jego życie nie do zniesienia i postawiłoby go w pozycji ofiary. Linda nie wiedziała jeszcze, jaki będzie jej następny krok, ale była pewna, że jej milczenie to tylko cisza przed burzą. Po miesiącach obserwacji Linda zaczęła opracowywać plan. Pierwszym krokiem było stworzenie fałszywych kont. Zarejestrowała kilka profili na różnych platformach, wykorzystała zdjęcia przypadkowych osób i wybrała realistycznie brzmiące imiona. Niektóre z tych kont należały do kobiet, inne do niebezpiecznych osób o wątpliwej reputacji. Studiowała schematy oszustw internetowych, metody manipulacji i sposoby budowania zaufania. Każda z jej fikcyjnych postaci pełniła inną rolę. Jedna była uwodzicielką, druga osobą, która wiedziała za dużo, a trzecia zagrożeniem. Linda chciała stworzyć wokół Nataniela atmosferę strachu, by uwierzył, że został wciągnięty w niebezpieczną grę. Aby jej intryga była przekonująca, Linda zaczęła zagłębiać się w świat organizacji przestępczych. Studiowała ich metody zastraszania, charakterystyczny język i techniki manipulacji. Czytała o mafii, kartelach, grupach zajmujących się praniem brudnych pieniędzy. Badała ich hierarchię, styl komunikacji, a nawet próbowała odtworzyć sposób ich korespondencji. Jej najgroźniejszym narzędziem była jednak umiejętność kontrolowania informacji. Korzystając z odpowiednich narzędzi i funkcji ukrytych w sieci społecznościowej, nauczyła się śledzić lokalizację Nataniela, analizować jego kontakty i monitorować aktywność w sieci. Wkrótce jej wiedza stała się na tyle głęboka, że nawet sam Nataniel uwierzył w realność tej fikcji. Gdy wszystko było gotowe, Linda przystąpiła do działania. Najpierw skontaktowała się z Natanielem, używając jednego ze stworzonych przez siebie profili. Kobiecy profil, który wykorzystała, przedstawiał tajemniczą nieznajomą, zainteresowaną nim. Nataniel nie podejrzewał pułapki. Był przyzwyczajony do takich znajomości i od razu odpowiedział. Jednak w przeciwieństwie do innych kobiet, ta rozmowa zaczęła rozwijać się w nieoczekiwanym kierunku.
Po kilku dniach Linda, podając się za swoją fikcyjną postać, zaczęła sugerować, że wie o jego przeszłości. Jej wiadomości zawierały szczegóły, które miały wzbudzić w nim nieufność. Następnie zrobiła pierwszy krok do psychologicznej pułapki. Wysłała mu wiadomość z jego aktualną lokalizacją. To był dopiero początek gry, ale już wtedy Nathaniel zaczął się niepokoić. Linda odniosła pierwsze zwycięstwo. Nathaniel zaczął się bać. Ale to jej nie wystarczało. Skomplikowała grę, tworząc kolejne fałszywe konta. Teraz otaczały go nie tylko nieznajome kobiety, ale też rzekomi gangsterzy, bułgarska mafia, zabójcy. Każda z tych postaci miała swoją historię, własne motywy i żądania. Wiadomości przychodziły z różnych numerów i platform, niektóre grożące, inne oferujące pomoc, jeszcze inne wymagające dziwnych warunków. Niektórzy pisali, że jego życie zależy od spełnienia prostych żądań. Inni sugerowali, że jest już wciągnięty w grę i nie ma odwrotu. Nathaniel próbował dowiedzieć się, kto za tym stoi, ale nic nie miało logicznego sensu. Wszystko wydawało się zbyt realne. Zaczął zachowywać się nerwowo. Ciągle oglądał się za siebie, unikał nieznanych numerów, sprawdzał, czy nikt go nie śledzi. Czasami prosił Lindę, by zawiozła go w inne miejsce, aby upewnić się, że nie ma na ogonie prześladowców. Kasował wiadomości, zmieniał hasła, próbował zmylić trop. Wszystko to tylko zwiększało jego panikę. Linda widziała, jak strach zaczyna trawić jego umysł. Jej plan działał. Nathaniel nie myślał już o swoich romansach. Teraz był pochłonięty walką z nieistniejącym zagrożeniem. Nie zauważył jednak najważniejszego. Prawdziwe niebezpieczeństwo było tuż obok niego. W maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w życiu Nathaniela pojawiła się Zira. Poznali się w jego nowej pracy. Była mężatką, matką dwójki dzieci, ale nie była zadowolona ze swojego małżeństwa. Nathaniel i Zira szybko się do siebie zbliżyli. Oboje szukali czegoś, czego brakowało im w dotychczasowym życiu. Linda śledziła go od dłuższego czasu. Kiedy Nathaniel zaczął komunikować się z Zirą, zauważyła to od razu. Ale początkowo nie przywiązywała do tego większej wagi. Jego flirty nie były dla niej niczym nowym. Wkrótce jednak zdała sobie sprawę, że tym razem było inaczej. Korespondencja między Nathanielem a Zirą szybko stała się czymś więcej niż tylko romansem. Pisał do niej, że ją kocha, że marzy o wspólnym życiu. Zira odpowiadała tym samym. Dyskutowali, snuli plany i marzenia. Mówili o tym, że pewnego dnia wszystko się zmieni. Linda czytała te wiadomości jedna po drugiej, nie mogąc uwierzyć własnym oczom. Ogarnęło ją poczucie upokorzenia.
Spędziła miesiące, próbując sprawić, by Nathaniel żył w strachu, uzależnić go od wyimaginowanego zagrożenia, a on nadal żył swoim życiem, ignorując wszystkie jej wysiłki. To nie była tylko zdrada, to była kpina z jej mocy. Linda nie mogła już dłużej pozostawać bierna. Teraz nie chodziło już tylko o kontrolę nad Nathanielem, chciała go ukarać. Zwiększyła presję, uruchamiając nową rundę gróźb. Do gry wkroczyły nowe postacie, jeszcze bardziej niebezpieczne, jeszcze bardziej wytrwałe. Rzekoma mafia ostrzegła Nathaniela, że jego życie jest w niebezpieczeństwie, że igra z ogniem. Żądania były jasne. Miał natychmiast zerwać kontakt z Zirą. Tym razem jednak się nie bał. Wszystko, przez co przeszedł w ostatnich miesiącach, sprawiło, że stał się mniej podatny na groźby. Uznał, że najgorsze ma już za sobą. Poza tym był zbyt zauroczony Zirą, by się wycofać. Teraz nie tylko ukrywał swój związek, ale walczył o niego. Linda zaczęła działać inaczej. Zdała sobie sprawę, że jeśli chce złamać Nathaniela, musi uderzyć nie tylko w niego, ale także w Zirę. Pierwszym krokiem było zastraszenie Alberta, męża Ziry. Za pomocą fałszywych kont wysyłała mu wiadomości sugerujące niewierność jego żony. Przesyłała mu zdjęcia i podsycała podejrzenia. Gdy to nie poskutkowało, przeszła do kolejnego etapu – gróźb. Alberto zaczął otrzymywać anonimowe listy informujące go, że jego rodzina jest w niebezpieczeństwie, że jego dzieciom może stać się krzywda. Linda wiedziała, że strach o dzieci skłoni go do szybszego działania. Na początku Alberto próbował ignorować te wiadomości, ale z czasem zaczął się coraz bardziej martwić. Nie wiedział, kto za tym stoi, ale przeczuwał, że sytuacja wykracza poza zwykłe problemy małżeńskie. Linda osiągnęła to, czego chciała. W rodzinie Ziry zaczęła narastać niezgoda, a strach stał się główną emocją napędzającą ich działania. Jednak Nathaniel wciąż nie został całkowicie złamany. Pomimo strachu, który w nim zaszczepiła, pomimo ciągłej presji ze strony fikcyjnych organizacji przestępczych, nadal trzymał się Ziry. Teraz Linda postanowiła uderzyć w jego najbardziej wrażliwy punkt – jego zaufanie. Ujawniła to, co wiedziała o Zirze i zaczęła przekonywać go, że Zira była w rzeczywistości szpiegiem mafii. Miała w swoim arsenale wystarczająco dużo informacji, by przekonująco odegrać tę wersję. Wysyłała mu wiadomości w imieniu różnych informatorów, insynuując, że Zira zawsze wiedziała więcej niż mu mówiła, a jej pojawienie się w jego życiu nie było przypadkowe. Wszystko zostało przedstawione tak, by Nathaniel nie miał żadnych wątpliwości. Sugestie, że jego telefon był na podsłuchu, że każdy jego ruch był znany z góry, że Zira wykorzystywała go tylko do zbierania informacji, wszystkie te elementy zaczęły układać mu się w logiczną całość.
Nathaniel stopniowo zaczął wierzyć w tę wersję wydarzeń. W jego głowie wszystko zaczęło nabierać sensu. Wyjaśniało to, dlaczego mafia tyle o nim wiedziała, dlaczego go ścigali, dlaczego Zira nie bała się gróźb. Linda nie poprzestała na tym. Teraz zażądała dowodu jego lojalności. Nathaniel musiał udowodnić, że nie zdradzi tych, którzy uratowali go przed śmiertelnym niebezpieczeństwem. Stopniowo rozmowa o pozbyciu się Ziry i jej rodziny stawała się coraz bardziej konkretna. W końcu uświadomiono mu, że nie ma innego wyjścia. Załamany, wyczerpany i poddany nieustannej presji, Nathaniel nie wątpił już w konieczność morderstwa. W jego umyśle nie było już strachu ani wyrzutów sumienia, tylko mocne przekonanie, że wykonuje nieuniknione zadanie. Zaczął planować zbrodnię z taką samą precyzją, z jaką kiedyś budował swój nielegalny biznes. Pierwszym krokiem była inwigilacja. Nathaniel dowiedział się, kiedy Zira jest w domu, kto z nią przebywa. Szczególnie interesowały go sytuacje, w których jej mąż i dzieci mogliby być bezbronni. Sprawdził wejścia do domu, zbadał możliwe drogi ucieczki. Przez kilka dni uważnie śledził ich ruchy, zapamiętując każdy szczegół. W tym samym czasie wybierał broń. Miał już arsenał, ale potrzebował dodatkowego ekwipunku, nowych ubrań, rękawiczek, toreb, taśmy klejącej, latarki. Razem z Lindą wybrali się na zakupy. Robili to ostrożnie, aby nie wzbudzić podejrzeń. Linda wciąż pozostawała w cieniu, nie dając po sobie poznać, że to ona stoi za wszystkim. Omawiali szczegóły, jakby przygotowywali się do skomplikowanej operacji. Linda odgrywała rolę doradcy, popychając Nathaniela we właściwym kierunku, upewniając się, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Dzień egzekucji nadszedł. Późną nocą pojechali w kierunku domu Ziry. Linda siedziała za kierownicą, prowadząc samochód z pozornym spokojem. Kilka razy pytała, dlaczego musi tam jechać, ale Nathaniel milczał. Cała jego uwaga była skupiona na celu. Dotarli na miejsce. Linda została w samochodzie, a Nathaniel wysiadł i skierował się w stronę domu. Wiedział, że drzwi będą zamknięte, więc wybił okno i wszedł do środka. Dźwięk tłuczonego szkła obudził Alberta. Wstał i poszedł sprawdzić, co się dzieje. W tym momencie Nathaniel oddał strzał. Chybił. Alberto rzucił się w stronę pokoju dzieci, ale Nathaniel dogonił go na korytarzu. Kilka strzałów. Alberto upadł na podłogę. Zira, słysząc hałas, zabarykadowała się w sypialni z dziećmi. Nathaniel strzelił w zamek. Kula przeszła na wylot, trafiając Zirę. Drzwi się otworzyły. Ostatnie dźwięki, jakie usłyszeli sąsiedzi, były krótkie i ogłuszające. Nathaniel odwrócił meble, symulując napad. Potem wrócił do samochodu. Linda nawet nie zapytała, jak poszło. Po prostu odjechali, zostawiając za sobą krwawy chaos. Ale cisza po tej nocy nie trwała długo.
Sąsiedzi, którzy usłyszeli odgłosy wystrzałów i tłuczonego szkła, szybko wezwali policję. Zgłoszenie nadeszło około czwartej nad ranem, a jednostka patrolowa przybyła kilka minut później. Funkcjonariusze natychmiast zauważyli ślady włamania i weszli do środka. Widok, jaki ukazał się przed nimi, nie pozostawiał żadnych wątpliwości. To nie był przypadkowy wybuch przemocy, lecz starannie zaplanowane przestępstwo. Pierwszym błędem Nathaniela było to, że nie zadbał o wszystkie szczegóły inscenizowanego napadu. Z domu nie zginęło nic wartościowego, a układ śladów na miejscu zbrodni wskazywał na celowy atak. Nawet chaotycznie porozrzucane przedmioty nie przekonały śledczych, że rabunek był głównym motywem. Co najważniejsze, policji nie zajęło dużo czasu, aby ustalić, kto mógł stać za morderstwem. Rankiem funkcjonariusze zaczęli sprawdzać powiązania Ziry. Wszyscy w jej pracy wiedzieli o romansie z Nathanielem. Koledzy twierdzili, że to nie była jedynie przelotna znajomość, ale głęboka relacja, w której snuli wspólne plany na przyszłość. Nazwisko Nathaniela szybko znalazło się w centrum śledztwa. Kiedy śledczy przeanalizowali jego przeszłość, natknęli się na długą listę wyroków skazujących, nielegalną działalność i znaną obsesję na punkcie broni. Wszystko wskazywało na niego. Podczas gdy policja zbierała dowody, Linda kontynuowała swoją grę. Wysyłała do Nathaniela wiadomości w imieniu mafii, zapewniając go, że wszystko idzie zgodnie z planem. Przekonywała go, że jeśli będzie postępował według instrukcji, zostanie ochroniony. Insynuowała, że policja nie znajdzie dowodów jego winy i jest bezpieczny. Jednak śledztwo postępowało zbyt szybko. Funkcjonariusze zaczęli analizować jego kontakty i odkryli coś niepokojącego. W ostatnich miesiącach Nathaniel otrzymał ogromną liczbę gróźb, ale nie pochodziły one od prawdziwych gangów przestępczych. Wszystkie wiadomości wysłano z anonimowych kont, które zostały utworzone stosunkowo niedawno. To wzbudziło podejrzenia. Dlaczego dowody wskazywały wyłącznie na Nathaniela? Dlaczego tropy prowadziły w jednym kierunku? Co jeśli zagrożenie było jedynie iluzją? Te pytania stały się punktem zwrotnym w śledztwie. Po raz pierwszy policja zaczęła podejrzewać, że za tą historią kryje się coś więcej niż tylko szał zabójcy. Gdy śledztwo dobiegało końca, Nathaniel zrozumiał, że kończy mu się czas. Wiedział już, że policja jest o krok przed nim, a jego aresztowanie to jedynie kwestia dni, jeśli nie godzin. Panika ogarnęła go, gdy zorientował się, że jest śledzony. Próbował wmówić sobie, że mafia zainterweniuje i go uratuje, ale intuicja podpowiadała mu co innego. Przez kilka dni próbował się ukryć, ale w końcu został zauważony przez kamery monitoringu w jednym z supermarketów. Nie był sam.
Linda była w pobliżu. Gdy tylko policja potwierdziła ich lokalizację, rozpoczął się pościg. Samochody patrolowe otoczyły okolice, lecz Lindzie i Natanielowi udało się wjechać na autostradę. Nataniel prowadził. Linda siedziała obok niego, spokojnie obserwując chaos. Teraz pytanie było inne. Kto tak naprawdę kontrolował tę grę? Nataniel wierzył, że panuje nad sytuacją, że wszystko dzieje się dokładnie tak, jak zaplanowała Linda. Policja goniła ich już od kilku kilometrów, ale nie zamierzał się zatrzymywać. Ścisnął kierownicę, przyspieszył, manewrował między samochodami, próbując wymknąć się pościgowi. Adrenalina zagłuszała strach. Linda siedziała nieruchomo, nie protestowała, nie sugerowała, by się poddał. Nie krzyczała, nie błagała, patrzyła na niego bez emocji, jakby doskonale wiedziała, jak to się skończy. Wjechali z dużą prędkością na ruchliwy odcinek autostrady. Nataniel próbował ominąć ciężarówkę, ale w ostatniej chwili stracił panowanie nad pojazdem. Samochód wpadł w poślizg, odbił się od barierki ochronnej i kilkakrotnie przewrócił się pod wpływem uderzenia. Kiedy policja podeszła do wraku, w środku panowała złowroga cisza. Nataniel siedział za kierownicą z bronią w dłoni. Linda leżała martwa. W ostatnich sekundach przed kolizją Nataniel strzelił do niej, a następnie wycelował broń w siebie. Śledczy długo analizowali scenę, próbując zrozumieć, dlaczego to zrobił. Czy był to akt zemsty? Ostatni wybuch gniewu? A może w tych ostatnich chwilach Linda wyznała mu prawdę, że to ona od początku pociągała za sznurki? Nie było już odpowiedzi. Jedyni, którzy znali prawdę, zginęli tej nocy. Ale śledztwo nie zakończyło się wraz z ich śmiercią. Policja przeanalizowała ostatnie ruchy Lindy i Nataniela. Początkowo zakładano, że Linda była ofiarą, kobietą zmanipulowaną przez niebezpiecznego mężczyznę. Jednak im głębiej śledczy zagłębiali się w dowody, tym bardziej oczywiste stawało się, że prawdziwy obraz był zupełnie inny. Przełomowym momentem było przeszukanie urządzeń Lindy. W jej laptopie i telefonie znaleziono setki wiadomości, dziesiątki utworzonych fałszywych kont, logowania do stron związanych z oprogramowaniem szpiegującym i zakazanymi witrynami. Eksperci odkryli, że to ona stworzyła cały system zagrożeń, który sprawił, że Nataniel uwierzył w pościg mafii. Co więcej, w wiadomościach Lindy znajdowały się szczegółowe instrukcje, według których prowadziła go krok po kroku do nieuniknionego finału. Loginy, adresy I P, historia przeglądania – wszystko wskazywało na to, że to ona kontrolowała cały plan. To nie było emocjonalne załamanie.
To nie była impulsywna zemsta. To był starannie zaplanowany akt manipulacji, trwający nie tygodnie, a ponad rok. Linda metodycznie wpływała na psychikę Nathaniela, analizowała jego słabości, testowała, jak daleko może się posunąć. Gdy prawda wyszła na jaw, sprawa przybrała zupełnie inny obrót. To, co na początku wyglądało jak akt zazdrości, okazało się zimnokrwistą grą, w której jedynym prawdziwym winowajcą była Linda. Ironia losu polegała na tym, że własna intryga doprowadziła do jej śmierci. Chciała kontrolować wszystko do końca, ale ostatecznie sama stała się ofiarą iluzji, którą stworzyła. Nathaniel uwierzył w kłamstwa, które mu podsunęła, a potem ją zabił. Śledczy zamknęli sprawę. Ale jedno pytanie pozostało bez odpowiedzi. Czy Nathaniel w ostatnich chwilach zrozumiał, kto naprawdę nim manipulował? Czy umarł, wierząc, że był ofiarą mafii, której nigdy nie było? Tego nikt się już nie dowie.